Zdradzająca dziewczyna zdemaskowana w walentynki. Nagranie pokazujące mężczyznę rzucającego swoją dziewczynę stało się bardzo popularne w internecie.
All right, all right. All right.
Kyle Boggess z Tacoma zaprosił swoją dziewczynę, z którą spotykał się od 2 tygodni, do swojego domu, by dać jej wczesny prezent walentynkowy.
Stay there. Don't peek.
Pokój jest udekorowany sercami, płatkami róż, a nawet tanim pluszowym słoniem trzymającym kartkę walentynkową.
Well, sit up straight. All right.
Gdy dziewczyna zdejmuje opaskę z oczu, Kyle wręcza jej wydruk rozmów z jej konta na serwisie randkowym, potwierdzający, że dziewczyna go zdradza.
I made a card for you. Remove the blindfold. Yeah! That's you cheating on me. So get the f out of my house right now. I'm glad you drove an hour for no reason, and this is going on YouTube, sweetheart. Get out. Get out of my house right now.
Nie wiadomo, czy to prawdziwa historia, ale wideo obejrzało już ponad milion osób.
You're gonna be famous, sweetheart. I got a front and back picture of your ID. Leave, leave, and leave. Get out, get out, get out.
Nie wszyscy jednak wyrazili poparcie dla mężczyzny. Jedno jest pewne. Zrobił właściwą rzecz i rzucił kobietę.